Istnieje pewna tajemnica, którą znają najbardziej magnetyczne kobiety na świecie. Tajemnica, która nie ma nic wspólnego z wyglądem zewnętrznym, pieniędzmi ani młodością. To coś niezwykle subtelnego, a zarazem potężnego. Coś, co sprawia, że gdy tylko raz to zastosujesz, on wybierze właśnie ciebie, mimo że ma tysiące innych możliwości. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego niektóre kobiety mają niewytłumaczalny urok, dlaczego potrafią sprawić, że mężczyźni, którzy z pozoru nie wykazywali żadnego zainteresowania, nagle zaczynają się nimi fascynować, jak słoneczniki, które obracają się ku słońcu? Odpowiedź nie leży w tym, co rady, które dotąd słyszałaś, nie polegają na tym, by ci coś utrudniać, zmuszać cię do gierek czy udawania perfekcji. Prawda jest znacznie głębsza, znacznie bardziej pierwotna. Walter Riso, jeden z najbardziej cenionych psychologów w Ameryce Łacińskiej, odkrył coś dzięki dziesięcioleciom badań. Coś, co całkowicie zmieni sposób, w jaki postrzegasz relacje z mężczyznami. I dziś poznasz tę tajemnicę. Ale najpierw muszę ci powiedzieć coś, co może zabrzmieć niepokojąco. Większość kobiet robi teraz dokładnie odwrotnie niż powinna. Starają się z całych sił, próbują udowodnić swoją wartość, rywalizują o uwagę mężczyzn w sposób, który tak naprawdę czyni je niewidzialnymi. Czy zdarzyło ci się to odczuć? To uczucie, że dajesz z siebie wszystko, jesteś idealną kobietą, dostępną, wyrozumiałą, a mimo to on cię nie wybiera, mimo to czujesz się dla niego nieistotna. Ból bycia niewybraną jest jedną z najgłębszych ran, jakie kobieta może w sobie nosić. To tak, jakby coś w tobie szeptało, że nie jesteś wystarczająca, że musisz być ładniejsza, młodsza, ciekawsza, ale co jeśli powiem ci, że ten ból, który odczuwasz, jest w rzeczywistości bramą? Bramą do twojej prawdziwej kobiecej mocy? To, co odkrył Walter Riso, zaprzecza wszystkiemu, czego nauczyło nas społeczeństwo na temat zdobywania i związków. To jest tak proste, że kiedy to zrozumiesz, wyda się oczywiste, ale jednocześnie tak rewolucyjne, że może zmienić twoje życie w kilka dni. Wyobraź sobie, jakby to było dokładnie wiedzieć, co robić, by każdy tam mężczyzna widział w tobie najbardziej fascynującą kobietę, jaką kiedykolwiek spotkał. Nie przez sztuczki czy manipulacje, lecz prawdziwie z samego wnętrza twojego świętego kobiecego rdzenia. Kobieta, która zna tę tajemnicę, nie musi z nikim rywalizować, nie musi się umniejszać ani przesadnie starać. Ona po prostu żyje w pełni swojej kobiecej esencji, a mężczyźni są przyciągani do tej energii w sposób całkowicie naturalny, jakby przez niewidzialny magnes. Dziś właśnie tę tajemnicę odkryjesz. Zrozumiesz, dlaczego działa i przede wszystkim nauczysz się, jak zastosować ją w swoim życiu. Bo nadszedł czas, byś przestała zadowalać się okruszkami uwagi. To czas, byś została wybrana, Pacin.
Nie jako jedna z wielu opcji, lecz jako decyzja jedyna. Zanim zdradzę ci tę tajemnicę, która może całkowicie odmienić twoje relacje, potrzebuję, byś była tu ze mną w tej podróży. Jeśli dotarłaś aż tutaj, to twoje serce rozpoznało prawdę tego, czym się dzielę. Kliknij w dzwoneczek i zasubskrybuj kanał, ponieważ kolejne minuty mogą być najważniejsze na, w twoim życiu miłosnym. A w komentarzu napisz tylko jedno słowo. Wybrana. To słowo niesie w sobie silną intencję. Kiedy napiszesz cię wybrana, oznajmiasz wszechświatowi, że jesteś gotowa przyjąć tę świętą wiedzę. Potwierdzasz, że zasługujesz na to, by być tą wybraną kobietą, nie opcją. Napisz teraz w wybrana, bo to coś w tobie uruchomi. Przygotuje twoje serce na zmianę, która nadchodzi. Każde słowo, które napiszesz, jest jak ziarno zasiane w ziemi, żyznej, z twojej nowej rzeczywistości miłosnej. Aby zrozumieć tę tajemnicę, muszę zabrać cię w podróż. Podróż, która prowadzi głęboko do wnętrza męskiej psychiki, gdzie Walter Riso odkrył coś, co niewielu odważyło się zbadać. Przez czterdzieści lat badań Riso obserwował tysiące związków, par, które kochały się bez opamiętania, mężczyzn, którzy porzucali wszystko dla kobiety, relacji, które wydawały się niemal magiczne, i wtedy zaczął dostrzegać pewien wzorzec. Wzorzec, który kwestionował całą konwencjonalną logikę. Kobiety, które naprawdę były wybierane, niekoniecznie były najpiękniejsze, ani najmłodsze, czy najbardziej odnoszące sukcesy. Było w nich coś jeszcze. Coś, czego nie da się zobaczyć gołym okiem, ale co ma siłę żywiołu. Riso nazwał to kobiecą magnetyczną aurą. Ale co to właściwie znaczy i dlaczego niektóre kobiety mają to od urodzenia, a inne szukają tego przez całe życie? Odpowiedź leży głęboko w pierwotnych warstwach naszej natury. Gdy mężczyzna spotyka kobietę, dzieje się coś, budzi się w nim coś prastarego. Coś, co wykracza poza rozsądek i logikę. To tak jakby aktywował się pierwotny fragment jego mózgu. Ten, który rozpoznaje coś świętego w kobiecości. Ale tu właśnie tkwi problem. Nowoczesne społeczeństwo wypaczyło tę naturalną dynamikę. Nauczono nas rywalizować jak mężczyźni, udowadniać swoją wartość przez osiągnięcia, być silnymi w sposób, który tak naprawdę odcina nas od naszej prawdziwej mocy. Czy zauważyłaś, że gdy próbujesz zaimponować mężczyźnie, on zdaje się wycofywać? Gdy bardzo się starasz być idealna, jego zainteresowanie jakby znika? To nie przypadek. To dlatego, że działasz wbrew swojej najgłębszej naturze. W głębi duszy mężczyzna nie chce być pod wrażeniem. On chce być zainspirowany. On nie potrzebuje kobiety, która z nim rywalizuje. On pragnie kobiety, która go dopełnia. I właśnie ta różnica jest kluczowa. Riso odkrył, że istnieje kobiecy stan, który działa jak portal. Portal, który łączy cię z twoim najczystszym ja i jednocześnie budzi w nim coś, Coś, o czym nawet nie wiedział, że tego szuka. Tego stanu nie da się udawać, nie da się go podrobić. To jak próba podrobienia zapachu róży. Może pachnieć podobnie, ale dusza rozpozna różnicę. Pomyśl o kobietach w swoim, w swoim życiu, które podziwiasz, które mają w sobie ten wyjątkowy blask. Zauważysz, że one nie starają się na siłę, ale one po prostu są sobą. I w tym bana byciu jest kompletność, która przyciąga. Ale jak osiągnąć ten stan? Jak odnaleźć tę esencję? Kiedy nauczyłyśmy się być inne przez te wszystkie lata, ten dzień zaczyna się od paradoksu. Aby być wybraną, musisz najpierw wybrać siebie. Nie egoistycznie, nie narcystycznie, lecz w święty sposób. Musisz znów połączyć się z kobietą, którą byłaś przed wszystkimi zranieniami, przed wszystkimi rozczarowaniami. Istnieje wersja ciebie, która zna swoją wartość, nie musząc jej udowadniać. Wersja, która nie boi się być wrażliwa, bo wie, że właśnie w tej wrażliwości kryje się jej siła. Wersja, która nie boi się miłości, bo rozumie, że prawdziwa miłość się nie zmniejsza, ona się mnoży. Walter Riso nazywa to powrotem do świętej kobiecości. I kiedy kobieta podejmuje tę podróż powrotną do siebie, dzieje się coś niezwykłego, staje się jak latarnia morska. Mężczyźni wyczuwają jej światło z daleka, ale nie każdy potrafi to światło znieść. Niepewni siebie mężczyźni czują się zagrożeni, niedojrzali, niewystarczający, tylko mężczyzna gotowy na prawdziwą miłość potrafi podejść do tej energii bez lęku. I właśnie w tym tkwi piękno. Gdy działasz z tego świętego miejsca, automatycznie przyciągasz właściwych mężczyzn. Przestajesz przyciągać tych, którzy tylko chcą się bawić. Przestajesz przyciągać emocjonalnie niedostępnych mężczyzn. Zamiast tego pojawiają się tacy, którzy są gotowi podjąć decyzję, związać się i kochać. To nie znaczy, że stajesz się bierna czy uległa. Wręcz przeciwnie. Stajesz się silna, ale w sposób, który niewielu rozumie. Silna bez agresji, silna bez bycia twardą, pewna siebie bez arogancji. Kobieta, która zna tę tajemnicę, porusza się inaczej po świecie. Mówi inaczej, kocha inaczej i mężczyźni wyczuwają te różnice każdą komórką ciała. Ale czym dokładnie jest ta tajemnica? Co to za jedna rzecz, którą możesz zrobić, a która wszystko zmieni? Odpowiedź cię zaskoczy, bo to nie coś, co robisz dla niego, ale coś, co robisz dla siebie samej. I właśnie to, to paradoksalnie sprawia, że on wybiera ciebie ponad wszystkie inne. Tajemnica, którą Walter Riso odkrył po dekadach badań, daje się streścić jednym słowem – oddanie. Ale nie oddanie jako słabość, lecz jako najodważniejszy akt, na jaki może zdobyć się kobieta. Kiedy oddajesz się swojej prawdziwej kobiecej naturze, przestajesz walczyć z nurtem i zaczynasz z nim płynąć. I właśnie w tym płynięciu stajesz się nieodparta. Ale co właściwie znaczy oddać się?
To znaczy przestać kontrolować wynik, przestać próbować, a wymuszać miłość. Zaufać, że kiedy jesteś naprawdę sobą, prawdziwa miłość sama cię odnajdzie. W praktyce wygląda to tak. Kobieta, która odpuszcza, przestaje robić te wszystkie rzeczy, które większość kobiet instynktownie robi, kiedy im zależy na mężczyźnie. Przestaje być stale dostępna, przestaje rozwiązywać jego problemy, nie poświęca się, by udowodnić swoją wartość, zamiast tego robi coś rewolucyjnego. Wypełnia swoje życie radością i kolorem. Bez względu na to, czy on jest w nim obecny, czy nie. Staje się jak rajska wyspa pośrodku oceanu życia, kompletna, wystarczająca, magnetyczna. Mężczyzna wyczuwa to natychmiast. Jego instynkt rozpoznaje, że ona go nie potrzebuje, ale mimo to chce z nim być. I właśnie ta różnica wywołuje coś głębokiego w męskiej psychice. Budzi się instynkt łowcy, ale nie po to, by zdobywać, lecz by być godnym tej kobiety. Dam ci przykład. Maria miała czterdzieści pięć lat i przez ostatnie dziesięć lat próbowała odzyskać byłego męża. Robiła dla niego wszystko, była zawsze obecna. Ciągle próbowała pokazać, że jest idealną kobietą. A on przychodził i odchodził. Nigdy się całkowicie nie zdecydował. Kiedy Maria odkryła tę tajemnicę, zrobiła coś, co wydawało się niemożliwe. Przestała Przestała. Przestała dzwonić, przestała być dostępna, przestała rozwiązywać jego problemy. Zamiast tego zaczęła naprawdę żyć swoim życiem. Zaczęła znów malować coś, co porzuciła lata temu. Zaczęła podróżować sama. Założyła nowe kręgi przyjaciół, odkryła na nowo swoje marzenia. I wtedy wydarzyło się coś magicznego. Im bardziej stawała się pełna bez niego, tym bardziej on jej pragnął. Po kilku miesiącach stanął przed jej drzwiami i poprosił o drugą szansę. Nie dlatego, że zmieniła się dla niego, ale dlatego, że stała się kobietą, o której nie mógł przestać myśleć. Ale tu tkwi najgłębszy aspekt tej tajemnicy. Odpuszczenie nie jest taktyką, nie jest grą, ani udawaniem trudnej. To prawdziwa wewnętrzna przemiana. Chodzi o to, byś była tak bardzo połączona ze sobą, że naturalnie emanujesz energią, której nikt nie może się oprzeć. Walter Riso opisał trzy filary tej świętej formy oddania. Pierwszy to emocjonalna niezależność. To nie znaczy, że nie potrzebujesz miłości czy bliskości, ale że nie jesteś od konkretnego mężczyzny uzależniona, by czuć się pełna. Drugi filar to świadoma obecność. Gdy jesteś z mężczyzną, to się jesteś w pełni tu i teraz. A kiedy go nie ma, nie tkwisz mentalnie przy nim. Masz bogate, ciekawe życie, które toczy się dalej bez względu na to, czy on jest w pobliżu. Trzeci filar to to, co Riso nazywa bezwarunkową miłością własną. Kochasz siebie nie za to, co robisz czy osiągasz, ale po prostu za to, kim jesteś.
Ta energia miłości własnej jest jak niewidzialny zapach, który przyciąga prawdziwą miłość w sposób całkowicie naturalny. Gdy te trzy filary są obecne, dzieje się coś niezwykłego. Stajesz się jak płomień, a mężczyźni są jak ćmy, nie mogą oprzeć się twojemu światłu. Ale teraz najważniejszy moment. Najważniejszy. Nie chodzi o manipulowanie mężczyznami. Chodzi o to, byś znowu połączyła się ze swoim prawdziwym ja, a gdy to osiągniesz, automatycznie zaczniesz przyciągać mężczyzn, którzy są na tym samym poziomie rozwoju. Odpowiedni mężczyzna dla ciebie to ten, który dostrzega i docenia twoją pełnię. Taki, który nie próbuje cię umniejszyć, lecz chce razem z tobą rosnąć. Taki, który nie postrzega twojej niezależności jako zagrożenia, ale jako dar. I tu dzieje się cud. Kiedy przestajesz gonić za miłością i zaczynasz nią być, miłość zaczyna gonić za tobą. Gdy przestajesz próbować być kimś, gdy wybierasz siebie i zaczynasz siebie kochać, stajesz się nieodparta dla tych, którzy naprawdę się liczą. To działa w każdym wieku, niezależnie od tego, czy jesteś od dawna singielką, czy właśnie zakończyłaś związek. To działa, jeśli chcesz kogoś odzyskać lub przyciągnąć nową miłość. Bo tajemnica nie leży w sytuacji zewnętrznej, ale w twojej wewnętrznej przemianie. Kobieta, która opanowała to święte oddanie, nigdy więcej nie błaga o miłość, nie zadowala się okruchami i nie godzi się na połowiczne relacje. Staje się wybredna, nie z dumy, ale z mądrości. Wie, że jej miłość jest święta i musi być traktowana z szacunkiem. A mężczyzna, który ma szczęście zdobyć serce takiej kobiety, wie, że trafił na skarb. Nie bierze jej za pewnik, bo czuje, że ona każdego dnia świadomie wybiera, by z nim być. I właśnie to świadome wybieranie tworzy miłość, która jest głęboka i trwała. To jest tajemnica, która może na zawsze odmienić twoje życie miłosne. Nie chodzi o to, by stać się kimś innym, ale by w końcu być tym, kim naprawdę jesteś. Bez masek, bez gier, bez lęku. Teraz, gdy znasz tę tajemnicę, twoje życie nigdy już nie będzie takie samo, bo kiedy raz zobaczysz prawdę, nie możesz już udawać, że jej nie znasz. Kiedy raz poczujesz swoją prawdziwą kobiecą moc, nie możesz już akceptować niczego mniejszego, niż na co zasługujesz. Ale pozwól, że powiem ci szczerze. Ta przemiana nie jest łatwa, przeczy wszystkiemu, czego uczono nas o miłości i relacjach. Będziesz musiała oduczyć się schematów, które nosisz w sobie, być może od dziesięcioleci. Będziesz musiała porzucić przekonanie, że nie musisz się kurczowo starać, by być kochaną. Będziesz musiała odpuścić przekonanie, że twoja wartość zależy od męskiej aprobaty. Musisz porzucić strach, że zostaniesz sama, jeśli przestaniesz za nim gonić.
A teraz nadchodzi najbardziej przerażająca część. Musisz zaufać. Zaufać, że jeśli jesteś naprawdę sobą, prawdziwa miłość znajdzie do ciebie drogę. Zaufać, że zasługujesz na miłość, o którą nie musisz błagać. Zaufać, że gdzieś tam jest ktoś, kto wybierze cię nie pomimo tego, kim jesteś, ale właśnie dlatego, kim jesteś. Właśnie z powodu tego, kim naprawdę jesteś. A owoce tej przemiany są po prostu niesamowite. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego dnia z poczuciem pełni, niezależnie od tego, czy ktoś jest przy tobie, czy nie. Wyobraź sobie wolność, by kochać bez strachu, bez kurczowego trzymania się, bez potrzeby kontrolowania wyniku. Wyobraź sobie wchodzenie w relację nie dlatego, że potrzebujesz mężczyzny, by poczuć swoją wartość, ale dlatego, że świadomie wybierasz dzielenie swojego pełnego i bogatego życia z kimś wyjątkowym. Wyobraź sobie, że jesteś kochana za to, kim naprawdę jesteś, a nie za to, co udajesz. To zmieni absolutnie wszystko w twoim życiu. W pracy przestajesz nieustannie szukać potwierdzenia swojej wartości. Zaczynasz ufać sobie. Wśród przyjaciółek przestajesz rywalizować. Zaczynasz wspólnie świętować. Z samą sobą budujesz pełną miłości i szacunku relację, która stanie się fundamentem dla każdej innej relacji w twoim życiu. I tu dochodzimy do czegoś, co Walter Riso odkrył w swoich badaniach. Kobiety, które wracają do siebie, nie tylko przyciągają lepszych partnerów, one tworzą również lepsze związki, trwalsze i bardziej spełniające. Dlaczego? Bo jeśli nie jesteś zależna od relacji, by czuć się całością, wtedy naprawdę potrafisz kochać, potrafisz dawać, nie wypalając się. Potrafisz brać, nie czując się winna, potrafisz się spierać, nie bojąc się porzucenia. Potrafisz być wrażliwa, nie bojąc się zranienia. Mężczyzna, który jest z taką kobietą, od razu to czuje. Nie musi dźwigać całego ciężaru bycia jej jedynym źródłem szczęścia. Nie musi chodzić na palcach, boi się ją zawieść. Może po prostu być sobą. Być sobą i kochać w wolności. Ale powiem ci coś, co może zabrzmieć sprzecznie. Ta droga uczyni cię dużo bardziej wybredną. Mężczyźni, którzy wcześniej wydawali się interesujący, teraz obnażają swoją emocjonalną niedojrzałość. Relacje, które kiedyś tolerowałaś, nagle przestają być akceptowalne. I to jest cudowne, bo kiedy podnosisz swoje wewnętrzne standardy, automatycznie zaczynasz przyciągać ludzi na tym samym poziomie. Przestajesz przyciągać stratę czasu, a zaczynasz przyciągać mężczyzn gotowych na dojrzałą miłość. Niektóre kobiety boją się tej selekcji. A co jeśli zostanę sama? No, no, pytają.
Ale oto prawda. Lepiej być samej i pełnej niż razem i pustej. Lepiej mieć jedną wielką miłość w życiu niż serię przeciętnych relacji. A rzeczywistość jest taka, że kiedy osiągniesz ten stan wewnętrznej pełni, rzadko długo będziesz sama, bo twoja magnetyczna energia automatycznie przyciąga tych, którzy są gotowi na coś więcej. Pomyśl, jak bardzo zmieni się twoja rozmowa z mężczyznami. Zamiast próbować zaimponować czy przypodobać się, będziesz po prostu autentyczna. Zamiast bać się, co on myśli, będziesz ciekawa, kim on jest. Zamiast martwić się, czy zadzwoni, będzie to nie będziesz zajęta swoim spełnionym życiem. Tę przemianę czuć od razu. Mężczyzna wyczuwa, że ma do czynienia z kobietą, która zna i ceni siebie. I to budzi w nim głębokie pragnienie, by być godnym tej wyjątkowej kobiety. Ale to, co najpiękniejsze w tej przemianie, to fakt, że ona jest zaraźliwa. Kiedy zaczynasz naprawdę kochać siebie, inspirujesz inne kobiety, by robiły to samo. Kiedy przestajesz rywalizować, a zaczynasz współpracować, podnosisz kobiecą energię wokół siebie. Twoje przyjaciółki to zauważą, twoja rodzina to odczuje, a mężczyźni w twoim życiu, wszyscy tas, zareagują na tę nową energię w sposób, który cię zaskoczy. Twój były, który wydawał się niezainteresowany, może nagle znów się pojawić. Kolega z pracy, który był zawsze tylko uprzejmy, może zacząć okazywać prawdziwe zainteresowanie. Nowi mężczyźni mogą wejść do twojego życia w nieoczekiwany sposób, ale teraz nadchodzi to, co najważniejsze. Już nie przyjmiesz byle jakiej uwagi. Będziesz świadomie decydować, gdzie inwestujesz swoją emocjonalną energię. Będziesz obdarzać uznaniem tylko tych mężczyzn, którzy pokażą, że są gotowi na miłość, którą masz do zaoferowania. To największy efekt tej tajemnicy. Już nigdy nie zadowolisz się czymś mniejszym niż na co zasługujesz, a to, kochana, zmieni twoje życie na zawsze, bo kobieta, która zna siebie i ma odwagę być sobą, emanuje energią, której nie da się oprzeć. Kobieta, która naprawdę siebie kocha, przyciąga prawdziwą miłość. Kobieta, która każdego dnia wybiera siebie, zostanie wybrana przez właściwego mężczyznę we właściwym czasie. Jeśli ten materiał cię poruszył, jeśli czujesz, że w tobie rodzi się rewolucja, podziel się tym z innymi kobietami, które powinny to usłyszeć. Prześlij to swoim przyjaciółkom, siostrom, córkom, bo kiedy jedna kobieta budzi się do swojej prawdziwej mocy, pomaga obudzić się także innym. A jeśli jesteś gotowa zanurzyć się jeszcze głębiej w tę przemianę, nie przegap kolejnego filmu, który właśnie pojawił się na ekranie. Kliknij w niego i kontynuuj tę podróż ze mną ku większej samoświadomości i kobiecej sile, bo zasługujesz na to, by zostać wybrana, zasługujesz na miłość, zasługujesz na taką miłość, która celebruje to, kim jesteś, a nie tylko cię toleruje.